Cześć pany, dzisiaj będzie krótko, zwięźle i na temat skasowania serwisu olejowego w Mondeo mk4. Także zobaczcie, włączam zapłon. Cóż tu nam się pojawi? Wymiana oleju, tak, dobrze. I teraz tak, żeby to skasować, wyłączamy zapłon. Przyciskamy jednocześnie pedał hamulca i pedał gazu do oporu. W tym momencie, w moim przypadku akurat przycisk, u Was pewnie może i być stacyjka. Przekręcamy stacyjkę w pozycji zapłonu do pozycji zapłonu. Trzymamy pedały i czekamy. OK. I w taki, widzicie, sposób skasowaliśmy serwis olejowy. Wystarczyło poczekać, aż ta cała procedura się zakończy. OK, dla potwierdzenia. Wyłączamy jeszcze zapłon. Włączamy zapłon. Jak widzicie, serwis olejowy skasowany. Także takim prostym trikiem możemy bez interfejsu skasować sobie serwis, gdy olej już wymienimy. Dobra, na dzisiaj to tyle. Także trzymajcie się i do następnego. Nara!